Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, mam na imię Ania, jestem terrarystą. W dzisiejszym odcinku kolejna recenzja Mystery Boxa, tym razem od Spider's Forge. Zapraszam na film. Ok, moi drodzy, zabieramy się za rozpakowywanie paczki. Ogólnie Mystery Box zamówiłam w skromnej kwocie 30 euro. Chciałam zamówić w takiej samej kwocie jak poprzedni Mystery Box, żeby było porównanie, ale nie było takiej opcji do wyboru, więc to była najbardziej zbliżona kwota. Także Mystery Box w kwocie 30 euro. Ponadto zamówiłam jeszcze dwa Dolichotele diamantinensis, Pamphobeteus mahala i Avicularia purpurea. Napisałam do Spider's Forge wiadomość, że nie chcę, żeby w Mystery Boxie znalazły się irminie i genikulaty, bo mam ich już nadmiar. Także zobaczymy, co tutaj się znajduje. Ok, i dosłownie pod 1000 warstw papieru i taśmy, 1000 warstw papieru i taśmy mamy w końcu naszą paczuszkę. Aha, tutaj jest, dobra. To przycinałam lekko, ale widzę, że jeszcze się trzyma mocno. Więc jeszcze raz. Dobra. Puszcza czy nie puszcza? Nie puszcza. O, puszcza. Jest. Dobra, teraz zrobimy zbliżenie. Ok. Co tutaj jest? Wow! Widzę, że sporo tego. Zaraz zobaczymy. Jest moje Dolichotele diamantinensis. Dwie sztuki. Jest mój Pamphobeteus mahala L1. I jeszcze powinna być purpurea. To jest box, a to jest Avicularia juruensis.
W każdym razie tutaj są te, które zamawiałam osobno, czyli Mahala 2 razy Diamantinensis i Avicularię zamawiałam Purpure L1. To jest Avicularia juruensis L2, L3. No, nie gniewam się. Możliwe, że albo im tamte po prostu skoczyły na wyższy level, albo po prostu im się skończyły i dlatego dali w zastępstwo inną. Nie gniewam się, jest ok. Cenowo wychodzą podobnie, więc jest dobrze. Jakbym specjalnie czekała na tamte, dlatego że one się różnią kolorami. Purpurea jest fioletowa, a ta Juruensis ma czerwony odwłok. Także jakbym specjalnie czekała na tamtą, no to mogłabym być zawiedziona, ale ja po prostu pod <laughs> wpływem chwili ją kupiłam, tą purpurę, więc nie gniewam się, jest ok. Dobra, wróćmy do tego mystery box za 30 euro. I co tutaj się znajduje? Muszę go otworzyć. Jak to otworzyć? Jak to otworzyć? O, tu może da się otworzyć. Ja mam ten mój nóż jest taki średni. Dobra, może to po prostu porozklejam. I co tutaj mamy w tym boksie za 30 euro? C. Brachycephalus, czyli to jest Ceratogyrus. Ceratogyrus, Ceratogyrus, Brachycephalus, tak? Tak. Dalej. Widzę, że jest jeszcze jeden Ceratogyrus. Marshalli L1. Jedziemy dalej. Tutaj jest H. gabonensis, czyli Heterothele gabonensis.
L2. Fajnie, że są poopisywane, w jakim są stopniu, wiecie, bo nieraz jak zamawiałam pająki, to tak nie było wiadomo, czy to jest L1, czy to jest L2, czy to jest L3 i tak po prostu sama na oko sobie określałam, mimo że tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, bo potem i tak liczy się, ile pająk ma długości ciała, ale no fajnie jest wiedzieć. Ja na przykład zaznaczam u siebie, u swoich pająków wylinki, więc fajnie jak wiem mniej więcej, na jakim one są stadium, od którego mogę zacząć, tak? Następny pająk to jest L. nigerrimum, czyli to będzie Lampropelma, tak? I to jest L1, 2. I ostatni Formigochilus rufus. Nie wiem, znaczy ja to tak czytam. Formigochilus, nie wiem, czy to dobrze się czyta. W każdym razie rufus. L1. No. Powiem Wam szczerze, że 5 pajączków za te 30 euro i widzę tutaj pajączki. Na przykład ten Rufus, o ile się orientuję, kosztuje około chyba 40 zł. Lampropelma nigerium, o ile dobrze pamiętam, też około 40 zł. Także najdroższym z tych pająków, które tutaj dostałam, to chyba jest Ceratogyrus brachycephalus i on kosztuje około chyba 80 zł. Także podsumowując, bardzo fajny box, bardzo fajny box z takimi pajączkami dla zaawansowanych i nie takimi pospolitymi. Takimi, że naprawdę jeżeli ktoś się zna, to je wybiera, dlatego że początkujący zazwyczaj, i nie tylko początkujący, w ogóle hodowcy kupują lasiadory, genikulaty, irminie, chromki, wersji i tak dalej. A tu są takie pajączki, które są rzadko wybierane, które są mniej takie pospolite. Bardzo się z nich cieszę, naprawdę. Na tą chwilę oceniam zarówno zapakowanie na plus, jak i mój mystery box. Jestem z niego bardzo zadowolona. I za chwilę wezmę się za przekładanie pajączków, żeby sprawdzić, czy wszystko z nimi ok, czy wszystkie żyją, czy przetrwały te 4 dni w podróży.
Dobra, do dzieła. Podsumowując, wszystkie pajączki przyszły całe i zdrowe. Box oceniam na duży plus. Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek do końca. Jeżeli wydał Ci się interesujący, zostaw proszę łapkę w górę. Dziękuję i do zobaczenia.